Świeca dogasa, zapach lasu wypełnia oddech zapomnieniem. Po ścianie w ciszy tańczą zwinnie odległych wspomnień blade cienie. Ja błądzę znów po klawiaturze, słowa za chwilę dotkną nieba. Już nic się dzisiaj nie wydarzy, niczego więcej mi nie trzeba. Za oknem gwiazdy wyszeptały, że mróz i ta upiorna cisza. Księżyc spogląda rozmarzony, jakby niczego nie usłyszał. Dom już zasypia słowa, słowa, one wędrują uliczkami, czułe jak dotyk twoich dłoni i takie miękkie jak aksamit. Jest dobrze, niech tak pozostanie. Co będzie jutro, to za chwilę. Może ubiorę się w nadzieję i los przekorny znowu zmylę.